Witajcie moi mili w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest wtorek, jest siódma pięćdziesiąt dwa. Ja się zaraz zbieram do szkoły, ale tak w ogóle to dzisiaj jest dzień babci i zanim jeszcze pójdę do szkoły, właśnie specjalnie wstałam szybciej. Idę do piekarni zobaczyć, czy będą takie, takie słodkie torty z babcią i dziadkiem nadrukowanymi. Bo już kiedyś takie kupowałam i mam nadzieję, że będą też. Mam już kwiaty dla babci, tam jakieś jeszcze inne rzeczy kupiliśmy z mamą. Także super. Będę dzisiaj właśnie szła do babci. Yy, I co się w ogóle zadziało na tych włosach? Oczywiście ich nie wysuszyłam wczoraj, no takie są pofalowane, ale w sumie to chyba nie wygląda jakoś źle, więc nie wiem, czy będę je prostować, chyba nie. Zobaczcie, jaką mam bluzkę. Yy, tak, nie wiem co. Nie wiem, co mam wam powiedzieć, także widzimy się później. Outfit details. To mamy tak, bluzeczka jest z House'a, ale ja ją skracałam, ona jest trochę krótsza niż normalnie. Spodnie, mm, właśnie nie wiem, chyba Stradivarius albo Pull and Bear. Kurde, właśnie nie wiem. Kurde, no. Nie widzę tutaj nic. O, dobra, Stradivarius. Do tego takie kapciuszki w misie. Wychodzę w nich ogólnie na śnieg. I tak, do tego ubierzemy sobie coś. Hmm. Może dzisiaj dla odmiany ubiorę tą bluzę z Local Heroes. Nie pamiętam, kiedy ją miałam, także tak, bierzemy ją. Zobaczcie, jakie słodziutkie. Tylko trochę się beza rozwaliła. Ale mega fajne, co? Witam z powrotem. Ja już wróciłam ze szkoły, jest czternasta pięćdziesiąt trzy. Yy, zaraz jedziemy do babci, dać jej torcik i kwiatuszki. Miłosz ma jeszcze dla niej takie serduszko drewniane. Mam nadzieję, że się ucieszy. Cieszę się, że już wróciłam. Strasznie mnie jakoś głowa boli, nie wiem, jestem jakaś zmęczona po tej szkole. Ja w ogóle mam teraz tyle sprawdzianów, że to jest jakiś żart. Mam już normalnie na marzec zapowiedziane sprawdziany. To jest chore, jest styczeń dalej. Yy, no, dopiero dwudziesty pierwszy, a ja już mam na marzec zapisane sprawdziany, więc to serio jest chore. I ferie w ogóle ja mam dopiero chyba siedemnastego lutego, no także sobie jeszcze poczekam niecały miesiąc. I nareszcie! Nie wiem. Słuchajcie, w ogóle zastanawiałam się ostatnio, czy nie pójść sobie na regulację brwi taką, wiecie, profesjonalną. Bo coś mi nie gra z tymi brwiami, one mi się jakoś nie podobają. I też ostatnio sobie kupiłam taki żel do brwi, nie pokazywałam wam go, bo jakoś mi nie wychodziły w ogóle te brwi. Próbowałam robić, ale no brzydko się mi jakoś układają. I właśnie zastanawiałam się, czy to przypadkiem nie jest wina kształtu moich brwi. I chciałam właśnie pójść na regulację, jakąś taką, wiecie, że pani mi serio tak fajnie zmierzy, wszystko równo zrobi, bo ja ogólnie się boję tego robić, że sobie po prostu zrobię krzywdę, że sobie za dużo powyrywam i zostanę z takimi brwiami krótkimi.
Ale yy, żeby pójść na taką regulację, to chyba trzeba zapuścić brwi tak, wiecie, całe, żeby po prostu ich nie regulować jakiś czas. A ja sobie wyrywam tutaj na dole, jak mi odrosną, więc musiałabym zapuścić te brwi. A nie wiem, ile czasu one odrastają tak całe. Ja idę na studniówkę teraz w piątek do mojego chłopaka i urodziny też mam za miesiąc, więc nie wiem, czy, czy one odrosną do za miesiąc, a na tą studniówkę chyba też będę sobie regulować, bo nie pójdę z takimi, wiecie, brwiami takimi w połowie odrośniętymi. Jak już to, nie wiem, no wiecie, o co chodzi na studniówkę, to chyba lepiej jest te brwi wyregulować sobie, tak przynajmniej myślę, żeby fajnie wyglądać, ale no planuję ogólnie, żeby one, wiecie, były tak fajnie, symetrycznie, równo zrobione. Widziałam na TikToku, że panie normalnie rysują na twarzy takie, wiecie, różne linie i wyrywają potem, także ja też bym coś takiego chciała. Wróciliśmy i idziemy do domu tylko szybko po prezenty i idziemy do drugiej babci, także nie wracam za bardzo do domu i kurde, trochę się zasiedzieliśmy. Byliśmy jeszcze w galerii, kupiłam sobie słuchawki. Jezu, te gadam, Miłosz sobie kupił słuchawki, ja sobie kupiłam kolczyki, które chciałam sobie już wcześniej kupić.
Hej.
Pokażę wam później, ale jest osiemnasta czternaście, a my dopiero idziemy do drugiej babci. A ja jeszcze jutro mam sprawdzian z angielskiego, więc muszę się jeszcze nauczyć na niego dzisiaj. Nie wiem, kiedy to zrobię, ale dobra, spoko. Miłosz sobie właśnie w ogóle kupił słuchawki w Pepco. Witam was z powrotem. Chciałam wam w ogóle jeszcze dzisiaj pokazać przepis na herbatkę. Taką pyszną, serio, piję dwa dzbanki dziennie tej herbaty, serio. Ona jest super i nie zdążę dzisiaj tego zrobić, także jutro to zrobimy. Ale pokażę wam, jakie sobie kupiłam właśnie kolczyki. Zobaczcie, takie kolczyki. One są z Reserved, takie kółka. I widzicie, one są z takich kamieni, yy, takich jakby świecących. Widzicie, one się tak mienią, nie wiem, czy to teraz widać. Ale ja planuję ubrać je na moją osiemnastkę. Myślę, że mogą pasować, co myślimy, takie kolczyki. I słuchajcie, teraz jeszcze. Yy, mam toner z Only Bio. Nie wiem, czy słyszeliście, ostatnio weszły nowe, chyba cztery kolory. Ten to jest espresso, on jest ciemny. I jeszcze jakaś słodka figa, coś tam, jakieś jeszcze inne kolory dla blondów. W ogóle tak śmierdzi taką kawą obrzydliwą. Nie lubię w ogóle zapachów tych tonerów. Miałam taki czekoladowy i on jest o wiele jaśniejszy niż ten. Ten ma dawać podobno takie czarno-brązowe tony, rozumiecie to? Boję się, że za długo potrzymam, a dzisiaj właśnie chcę to zrobić.
E, no i właśnie on jest mm, ciemniejszy niż ten czekoladowy i ten czekoladowy też strasznie wali. No widzicie, te włosy tak wyglądają. Ja niedawno sobie robiłam tym tonerem, on się już trochę spłukał, ale no te włosy wyglądają tak i zdecydowałam, że kupię sobie ten ciemniejszy. Nie wiem, ile go potrzymać, ale robię to dzisiaj, dlatego że gdyby one miały wyjść mega ciemne, to do tej studniówki jeszcze kilka razy będę myła włosy, więc może ten kolor się trochę wypłuka, więc robię taki test. Ja ogólnie wolę takie rzeczy nie testować dzień przed jakimś ważnym wyjściem, bo już kiedyś się na tym przejechałam. Nałożyłam sobie jakiś tonik nowy na twarz, bo stwierdziłam, o, może obudzę się z piękną cerą i całą mnie wysypało. Także ja Wam odradzam i radzę Wam ogólnie zakładać rękawiczki, jak robicie tym, bo potem nie schodzi i mi ostatnio pofarbowały się paznokcie od tego czekoladowego toneru i musiałam zmywać zmywaczem do paznokci, bo mi się cały ten French zrobił żółty. Okej, nakładamy to. Yy, no trudno, coś nowego, najwyżej będę miała czarne włosy. Yy, jestem bardzo ciekawa tego efektu. Kupiłam specjalnie rękawiczki, bo ostatnim razem naprawdę żałowałam, że ich nie miałam. Dobra, <laughs> nałożyłam to, ale martwi mnie jedynie to, że to jest dosłownie czarne, widzicie to? Tu wyjechałam na głowę, ale to jest dosłownie czarne, więc yy, no nie wiem, boję się trochę, że będę miała czarne włosy. Nie. Jak to wygląda w ogóle, wy to widzicie? Cześć, witam was kolejnego dnia. Czy ktoś mi może powiedzieć, co ja wczoraj odwaliłam? Zanim mnie wszyscy zhejtujecie, wiem, że toner to nie farba. I wiem, że nie powinnam używać takiego ciemnego tonera na takie jasne końcówki, ale jednak jakiś głos w głowie podpowiedział mi: zrób to, przecież skoro robiłaś tamtym wcześniejszym tonerem i nic się nie działo, to tym ciemniejszym też nie powinno się nic dziać. Dlatego też go kupiłam i stwierdziłam, że zrobię, skoro y, wtedy się nic nie działo, ale po prostu ten toner pewnie był za ciemny i zrobiły mi się obrzydliwe zielone tony. Serio, miałam zielone końcówki. Ja wczoraj jeszcze, jak wysuszyłam włosy, poszłam jeszcze raz je myć. Myłam je chyba z dziesięć razy, przysięgam, szorowałam te włosy. Zielona piana w ogóle z tego leciała. Nie wiem, co ja sobie myślałam, naprawdę. I teraz już wiem, że zrobiłam źle. Raczej już nie będę więcej eksperymentować tak z włosami. Chciałam je po prostu przyciemnić, nie używając farby i źle się to skończyło. Trudno, byłam głupia i przez to teraz muszę iść do fryzjera. Może teraz tego tak nie widać, ale te włosy serio w świetle są zielone. Dosłownie one są zielone. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo w kamerze z tego co widzę nie wyglądają na zielone, ale one serio dosłownie są zielone. Mogę wam tutaj wkleić zdjęcie, jak te włosy wczoraj wyglądały po wysuszeniu ich, po tym pierwszym umyciu, zanim poszłam je szorować.
Okropne. Popłakałam się przez te włosy w ogóle, nie wiedziałam, co ja mam zrobić. I jeszcze nie wiem, co ja dzisiaj zrobię z tymi włosami, czy ja je zwiążę, czy pójdę z takimi zielonymi, <laughs> no nie wiem jeszcze. Ale ogólnie w piątek jest studniówka, tak jak już wiecie, a dzisiaj jest środa i kurde, zadzwoniłam rano do mojego fryzjera i oni nie mają miejsca. Także nie wiem, co ja jeszcze zrobię. Muszę jeszcze coś ogarnąć, żeby ktoś mi po prostu zafarbował włosy, bo wiem, że mogłabym to zrobić sama, ale ja już wolę naprawdę nic z tymi włosami nie robić, bo boję się po prostu, że znowu coś odwalę i będę musiała iść z obrzydliwymi włosami na studniówkę. Jeszcze nie wiadomo, czy przypadkiem nie pójdę z takimi, jak sobie nie znajdę fryzjera. Także ogólnie yy, odstawiałam niezłą akcję. Nie no, to nawet nie jest śmieszne. Yy, jeszcze w ogóle yy, kolejna kwestia tego jest taka, że się mega wkurzyłam, że muszę iść do tego fryzjera, bo ja specjalnie nie farbowałam włosów. Zapuszczałam swoje naturalne włosy, chciałam, żeby one mi całe odrosły i po prostu nie chciałam nakładać na nie farby, żeby mieć po prostu w stu procentach takie włosy, jak ja mam naturalne i zapuszczać je, aż mi urosną gdzieś tak, wiecie, dotąd. A teraz będę musiała znowu iść do fryzjera. W ogóle nie wiem, co się wczoraj stało, ale nie złapało mi gdzieś tutaj na środku w ogóle, ten toner mi nie złapał tych włosów. I miałam y, ciemne tutaj, ciemne tutaj końcówki, a tutaj totalnie jasne włosy, więc ja ogólnie mam teraz trzy kolory na głowie. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. I nie wyzywajcie mnie proszę, że zrobiłam źle, bo wiem to i wiem, do czego jest toner. I miałam po prostu za jasne włosy do tego tonera, ale pomińmy to już, serio. Nie wiem, chyba liczyłam na trochę inny efekt. Nieważne. Czytam książkę Doskonały kierowca. Jestem dopiero na sto trzydziestej piątej stronie, także słabiutko, bo ta książka ma chyba trzysta sześćdziesiąt. Także sporo mi zostało. Wczoraj na przykład w ogóle nie czytałam, bo nie miałam czasu. Także no ja się muszę ogólnie trochę zabrać i przyspieszyć z tym. I słuchajcie, w ogóle moja mama napisała do jakiejś pani fryzjerki i okazało się, że może nie będę musiała farbować tych włosów, może to zmyję z tej głowy. Fuj, no widzicie, jak te włosy wyglądają, one w ogóle to są jakieś czarne, tu jakieś nie wiem co, obrzydliwe. I może to właśnie zmyję, ona tam pisała jakąś wodą z wódką, no więc może to ogarnę, mam nadzieję, że to spłuczę. I patrzcie. Właśnie, no będę to sprawdzać jak coś, a jak to się nie zmyję, to będę musiała iść pofarbować włosy. Ale dobra, patrzcie, przyszły mi kolczyki z Temu, bo ogólnie to była jedyna rzecz w tej paczce, reszta były mojej mamy. I to są takie matching kolczyki do mojego pierścionka. Mam taki pierścionek, może już go znacie. W ogóle są takie malutkie, myślałam, że one będą trochę większe. No jakie ładne. Tylko muszę odkryć, jak to się zapina. Podobają mi się. O, zobaczcie w ogóle, jaką mam bluzeczkę z misiem. To jest ta, co ją dostałam na święta. Skróciłam ją trochę. Ona ma takie fajne plecy.
Jest spoko, to jest koszulka z Bershki i mam jeszcze dzisiaj dres z H and M-u. Jakby ktoś pytał. Idę zaraz do tej szkoły, nie wiem, jak ja się pokażę w tym włosach. Wróciłam, słuchajcie, cały dzień dzisiaj chodziłam z włosami tak schowanymi, żeby nie było widać tych końcówek. Ale dobra, wyciągam te włosy, bo strasznie mnie denerwowały. One naprawdę są takie nierówne i takie brzydkie. Jeszcze ogólnie nie wiem, co z nimi zrobię. Najpierw spróbuję je zdekoloryzować tam właśnie wódką można chyba, wodą z cytryną, coś tam, jakimś szamponem przeciwłupieżowym, więc ja to wszystko spróbuję i zobaczę. Może się to zmyje, ale wydaje mi się, że i tak farbę jakąś będę musiała nałożyć na to. Więc albo właśnie ogarnę sobie jakiegoś fryzjera, albo najwyżej pofarbuję sama w domu z mamą. Nie wiem, na razie się tym nie martwię, bo przyszły mi dwie paczki z Hebe. Byłam je właśnie odebrać. I sprawdzamy, co tutaj jest. Jest jedna w takiej folii, a druga w pudełku. O, te włosy to ja się będę martwić później. Teraz chcę otworzyć swoje rzeczy. Wam pokazać, co tutaj jest. Bo zamówiłam fajne. Yy, tutaj jedna rzecz na promocji i właśnie obstawiam, że to będzie ta w tej paczce jednej. Czy tu nic nie ma? Nie, dobra, są. Okej, tak. Są to konturówki z N Y X-a. Słuchajcie, bo teraz jest fajna promocja na Hebe. One są chyba teraz za dziesięć złotych czy coś takiego. I stwierdziłam, że sobie kupię. Bo ja mam taką fajną konturówkę, yy, którą teraz robię moje lip combo ciągle. To jest konturówka Eveline Variety jeden, ale ona mi się powoli kończy. A że była taka fajna promocja, stwierdziłam, konturówek nigdy nie za dużo. Nie no, żartuję, nie mam ich tak jakoś mega dużo, ale skoro była taka promocja, to stwierdziłam, że kupię. Kiedyś w ogóle miałam tą konturówkę, to jest kolor Nude Truffle albo Truffle, nie wiem. Tak, a to jest Nude Pink. Taka widzicie, jest bardziej taka jedna różowa, a druga taka bardziej brązowa. To właśnie miałam tą truflę i ona mi się kiedyś zgubiła. Ja ją wzięłam pierwszy raz do szkoły i nie wróciłam już z nią do domu. Byłam bardzo wkurzona, bo ja wtedy ją kupiłam w normalnej cenie i naprawdę byłam taka zła, że nie wiem. Ale tak, mam dwie nowe konturówki. Ta, co mi się kończy, mamy chyba jeszcze jedną z Kiko. Także będę sobie naprzemiennie używać. Właśnie specjalnie wzięłam dwa takie totalnie różne kolory, żeby do różnych makijaży sobie dobierać. A druga paczka to jest coś chyba lepszego. To jest taka nowość. Yy, ja nigdy nie używałam czegoś takiego. Jestem mega ciekawa. Uwaga, uwaga! Są to kropelki brązujące z Essence. To jest w sumie taka podróbka y, tych kropelek z Drunk Elephant, ale y, te z Drunk Elephant są drogie. A te słyszałam na TikToku, że są mega podobne. Nawet niektórzy mówią, że są identyczne, więc ja nie chciałam wydawać tyle pieniędzy na kropelki brązujące, dlatego stwierdziłam, że sobie kupię te podróbki. Jestem właśnie ciekawa, yy, jak to będzie wyglądać. Nie używałam nigdy czegoś takiego, co by mi bardziej tak przyciemniało buźkę, żeby była taka opalona.
Także będziemy to testować. Ja ogólnie ostatnio mam bardzo dużo nowych rzeczy i w pielęgnacji, i w makijażu, więc kiedyś o tym też pogadamy, pokażę Wam, bo na razie jestem w fazie testów. Yy, właśnie Wam niedawno mówiłam, że moja cera wariuje, zaczęłam kupować różne kremiki, także kiedyś o tym porozmawiamy. Strasznie w ogóle długo czekam na te kropelki, a zapomniałam wam nawet powiedzieć, ja na nie dosłownie polowałam od mega długiego czasu. Myślę, że z ponad miesiąc one były cały czas niedostępne. Próbowałam je kupić raz, bo pisało, że są dostępne. Zobaczcie, zamówiłam paczkę, a ta paczka została cofnięta, bo okazało się, że ich jednak nie ma. Czekałam na nie serio tyle czasu, aż w końcu kupiłam je. I tak samo y, taka baza z Essence, też bardzo długo czekałam. Y, o, zobaczcie, tutaj widać, że zamówienie anulowane, czy coś takiego. Tak, i tutaj jeszcze właśnie tą bazę próbowałam kupić i też było anulowane, ale tą bazę już też kupiłam. Akurat udało mi się stacjonarnie, poszłam raz do Hebe, mówię, o dobra, sprawdzę, może akurat będzie. Była i baza, i były też te kropelki brązujące, ale ja już je miałam wtedy zamówione i czekałam na nie chyba z tydzień, żeby mi przyszły do Hebe, także no sporo. One to są takie, wiecie, po prostu branie ma niezłe. Także tak, takie nowości u mnie, będziemy testować. Yy, napiszcie, jak macie coś o nich, czy są spoko, czy nie są. Tutaj macie słocze tych konturówek, w ogóle tak się ciężko otwiera, chyba z dziesięć minut je otwierałam z tej folii. Tu jest ta bardziej brązowa, tu jest ta bardziej różowa. Ta różowa myślałam, że będzie taka trochę bardziej nude, a nie taka różowa, różowa, ale zobaczymy. Może spoko, coś innego, albo takich brązów to ja często używam. Słuchajcie, robimy teraz tą herbatkę, którą już wam chciałam pokazać. I tak, ogólnie najlepiej jakbyście mieli jakiś dzbanuszek czy coś takiego. Raczej nie kubek, chyba że macie taki serio spory. Ale to za chwilę powiem dlaczego. Dajemy herbatę. Właśnie taką zwykłą. Ja mam akurat z Liptona i słuchajcie, drugą herbatę też dodajemy. To jest yy, taka herbata, truskawka rabarbar. Ją normalnie możecie kupić sobie w Biedronce. No i właśnie dlatego mm, lepiej jakbyście mieli dzbanek, bo właśnie będziemy dodawać obydwie herbaty, a myślę, że do kubka dwie herbaty to jest jednak za dużo. A właśnie to jest taki przepis, że nie dajemy samej tej herbaty owocowej, tylko mieszamy ją ze zwykłą. Także dwie herbaty wlatują tutaj do tego dzbanka. I ogólnie ja ten dzbanek traktuję jako po prostu dwa kubki. Także dodajemy cukru tyle, ile do zwykłego kubka razy dwa. Jak już wyciągniecie te herbaty, to ja dodaję teraz tak sok. Mam akurat taki malino z cytryną. Sobie tutaj wlewam trochę. Ogólnie ja nie testowałam tej herbaty bez tego soku, więc nie wiem, jak ona smakuje, ale wiem, że z sokiem jest mega dobra. I zobaczcie, no ma teraz taki ładny kolor i do tego dodaję cytrynę. I słuchajcie, jest taka sprawa, że Cytryna jak trochę postoi, to ona, ta skórka robi tą herbatę taką gorzką. Więc ja ogólnie mam tako, taką cytrynkę. Wiem, że to nie jest tak jak zwykła cytryna. Mm, i że lepiej dodać sobie zwykłą, ale przynajmniej jak naleję taką, tak trochę, to nie czuć potem tego gorzkiego smaku, więc ja sobie dodaję taką cytrynkę, ale jak nie mam, to dodaję zwykłą cytrynę, trzymam ją przez jakiś czas i potem wyciągam, bo po prostu w tym dzbanku ta herbata stoi trochę dłużej, bo jej jest więcej i potem ona przez tą skórkę z cytryny robi się trochę gorzka, więc jak nie mam tej cytrynki, to normalnie można ze zwykłą cytryną. No i w sumie to jest gotowe. Jeżeli lubicie pić gorącą, to to już jest wasza gotowa herbata. Ja jeszcze zawsze dodaję zimną wodę albo lód, żeby tą herbatę trochę ochłodzić. No i w sumie to jest tyle. Także spróbujcie sobie, bo jest pyszna. Serio, bardzo dobra herbata. Ja ogólnie za bardzo nie lubię owocowych herbat i nie piję, ale ta naprawdę jest mega pyszna i cieszę się, że, że wpadłam na to, żeby tak zrobić. Także super, testujcie i piszcie mi, czy Wam smakuje. Słuchajcie, operacja zrobiona. E, powiem Wam, co ja robiłam. Myłam Head and Shoulders włosy. Trzymałam to przez chwilę, potem spłukałam to wodą z wódką. Potem umyłam znowu, spłukałam wodą z cytryną. Potem umyłam to znowu i nałożyłam odżywkę. I ogólnie jest o wiele lepiej, ale dalej są trochę zielone te włosy, nawet chyba teraz widać. Także trochę to, trochę to się zmyło, ale no nie całkiem. Także ja jeszcze będę ogólnie nad tym myśleć. Możliwe, że pofarbuję te włosy. Pisałam też dużo z czatem G P T o tym. Powiedział, że ogólnie jak ten zielony już trochę zejdzie, to można te włosy pofarbować, ale że trzeba dobrze dobrać farbę, żeby ten, żeby tego zielonego jakby jeszcze bardziej nie podbić, żeby on nie był jeszcze bardziej widoczny. Będę jeszcze myśleć. Ogólnie jutro jest czwartek, a w piątek jest studniówka, także mam jutro ostatni dzień na kombinowanie cokolwiek z tymi włosami. Raczej je pofarbuję. Nie mam chyba za bardzo innego wyjścia. Zobaczymy. Trochę jestem na siebie zła, że takie coś odwaliłam, no ale widocznie tak musiało być z jakiegoś powodu, nie wiem z jakiego. Może los się na mnie mści, bo mam obrzydliwe te włosy i pora je zafarbować, a nie tutaj trzymać takie ogromne odrosty, ale dobra. Nie wyżywajcie się już na mnie. Będę <laughs> kończyć ten odcinek i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!